Hej, wszystkim jestem a, tym gościem tutaj. Ładnie was witam i was równie ładnie zapraszam na moją najnowszą serię Zagrajmy W. No i moją pierwszą, którą będę nagrywać z konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. No bo tak, z konsoli z generacji siódmej, poprzedniej już, e, już Wii miało okazję zabłysnąć przy okazji Let's Playa Super Mario Galaxy. Była to seria, no jak najbardziej udana, chociaż teraz sobie jeszcze przypominam w ogóle, że mam tam jeszcze do nagrania film bonusowy, ale to w swoim czasie. Póki co, jak mówię, daję szansę Xboxowi, no i pewnej grze, która na Xboxa chociażby była wydana, no i też na P S trzy, z tego co dobrze pamiętam, ale P S trzy akurat posiadaczem nie jestem i raczej nigdy najpewniej nie będę. E, i tą grą będzie ta tutaj, dokładnie, no czemu nie? Znaczy dobra, powiem może w ten sposób. Są gry, które lubię, bo są na przykład piękne, czy wzruszające, czy coś podobnego. Są gry, które lubię, bo są epickie w ten czy inny sposób, że mają w sobie jakiś świat, który się kieruje własnymi zasadami, który jest bardzo unikalny, albo są w niej postacie, które się bardzo rzucają w pamięć, czy coś podobnego, do których się można bardzo przywiązać. Są gry, które lubię, bo są pouczające, że się kryje za nimi jakaś tam wiadomość, czy morał, czy coś podobnego. Ale również są gry, które lubię, a są zupełnie inne. Lubię za to, że są one, najprościej mówiąc, świrnięte. I to jest jedna z nich. Tak, ogólnie za tym tytułem stoi niejaki Suda pięćdziesiąt jeden, pan, no, Goichi Suda, no bo tak, Go to jest po japońsku pięć, Ichi to jest jeden, więc pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden ma to raczej sens. Znany również, e, no, za s-, także serię No More Heroes, o ile ten tytuł komuś coś mówi. A oto jest jego właśnie inna produkcja, Lollipop Chainsaw. W dużym skrócie, co tu będę robił, to będę sobie chodził babką i siekał zombie. No, prosta rzecz. Ale myślę, że nasza bohaterka o sobie powie może jeszcze coś więcej. No, albo ewentualnie pokażę.
Welcome to my bedroom. Don't think that me letting you in here is an invitation for any funny stuff. I mean, not that I have a problem with funny stuff. Especially not if you really like the person. But that isn't what I wanted to talk about. Today is, as they say in Spain, my cumpleaños. That's right, my birthday. I'm eighteen today.
Huh, no to brawo.
These are my girls on the San Romero Cheer Squad. We've gone to the Nationals three years in a row. But we haven't won yet. Ugh.
Piękny ryk.
To keep my energy up, I eat lollipops. I know what you're thinking. I'm getting so fat! But they're so yum!
W sumie jestem ciekaw, czy od lizaków się aż tak rzeczywiście tyje?
This is my family.
Napiszcie, bo jestem ciekaw tego autentycznie.
My older sister Cordelia won a gold medal in riflery last year. And she has a lot of secret meetings with guys I think are college scouts. My little sister Rosalind just got her license, which makes me kinda think the D M V are idiots. My girlfriends say my dad is a total dilf. But try as they might, they could never come between him and my mom.
Tak, dilf. No co, są milfy, więc czemu nie...
She is so cool.
Więc co, nie może być dilfów?
And it's because of her, my sister and I all wear our vaginas proudly.
Tatuśków do przejechania, że tak się wyrażę?
God, she and my dad love each other so much. Speaking of true love, this is my boyfriend, Nick. It F's me up how much I really like him. My family's throwing me a birthday party after school. Nick is totally freaked out having to meet my family for the first time. But I'm even more freaked out for him to find out about my family. Because even though they're the most amazing ever, some of our traditions are a little unusual. Nick's already so sweet to never complain about my ginormous fat butt. If he finds out I'm the number one world's biggest weirdo, he might not stick around. I'd be so sad, I think I'd seriously cry forever. Oh no, I'm totally late! I was supposed to meet him before school. I'm so lame. Ugh. I hope Nick isn't mad. That's about the worst thing that could ever happen.
Ever! <laughs> Po prostu mi to zawsze rozwala, jak takie nastolaty z Ameryki mówią to słowo, takie ever, czy forever, nie wiem, mnie to po prostu zawsze rozwalało, nie wiem czemu. Nie wiem, jak, jakiś taki osobisty odpał, ale tak, co nam mniej więcej powiedziała, to to, że jest z rodzinki o dosyć niezwyczajnych zwyczajach. Takie trochę masło niemaślane, ale <laughs> wiecie, o czym mówię ogólnie. Więc tak, te zwyczaje ma, no i się trochę boi nasza bohaterka, że jej chłopak uzna ją za dzi- dziwaków, no że ją i jej rodzinę i tak dalej. Więc no tyle tutaj o tej grze już się dowiedzieliśmy. No i przy okazji zombie se nagle się pojawiły znikąd, nie wiemy skąd, po prostu są. No i nam pewnie będą stały na drodze w ten czy inny sposób. Już nas wita w głównym menu i fajna muzyka, no i też bardzo przyjemny taki styl graficzny, taki komiksowy, w takim jest to menu od, e, utrzymane, jest to jak najbardziej dla mnie e, wszystko na plus. E, tak, e, właśnie, opcje, czy mam włączone napisy? Okej, są włączone, no bo nie wątpię, że nieraz pewnie w tej grze wystąpią dialogi, które będę na przykład zagłuszać, będę w trakcie nich coś tam mówił, więc dobrze byłoby chociaż widzieć, co tam nieraz postacie mówią, czy coś podobnego.
Więc to mamy chociaż załatwione. Będę grać ogólnie na poziomie trudności normalnym. Myślałem trochę o nagrywaniu na hardzie, jednakże na tym levelu trudności, na tym poziomie, gra już dla mnie nie jest taka przyjemna, już mi tam wszystko tłucze tyłek w ten czy inny sposób i... Znaczy myślałem właśnie o tym, żeby nagrać harda, bo tam występuje kilka rzeczy, które w ogóle się nie pojawią na normalu i tym bardziej na easy. Jednakże ja mimo wszystko chcę podczas tego let's playa z tej gry czerpać, no, czerpać przyjemność i poziom normal chyba jednak tej przyjemności dostarcza najwięcej, więc na to się zdecyduję. I to chyba wszystko, co mam do powiedzenia na dobry początek. Możemy już, myślę, że wejść do gry. No tam na grze są, na, na grze, na górze w grze są niby tam jakieś porady, ale pewnie nam one jeszcze niewiele powiedzą. Więc jeszcze o tym się nie będę jakoś bardzo oczywiście rozpowiadać. No i oto jest Liceum San Romero. Cześć zombie, cześć zombie. <laughs> Jak ten zombie w tym w Rafie Demolce? Zombie! Zły gość!
Uh, no.
Heh, ładny skok. Widzę, że ten trening ci się opłacił, bo inaczej by sobie nogi połamała dawno temu.
What the hell?
<laughs> I se casualowo do szkoły wzięła piłę. Jasne, czemu nie? Tak na wszelki zgaduję.
And on my birthday, too. Like I'm not already late enough. Gross. Stupid. I'm dead. Douchebags.
<laughs> Zombie wybuch tęczą. Czy to o tym śpiewali Perfect w tym? Obracam w pasach złoty pieniądz, tam było, że powietrze eksploduje tęczą i dźwięczą ostrza srebrnych kos, czy jakoś tak. Ty, Perfect przewidzieli tę grę. To ciekawe, dobra. Oto jest nasza bohaterka, Juliet Starling, osiemnaście lat. Jak mówiła zresztą dopiero co, no miała urodziny, czy właśnie ma tego dnia.
This is so irritating.
Wiem, zombie w urodziny? To nie jest fajny prezent. Więc idziemy sobie na dobry początek już do tej bramy. I ją kopiemy z taką siłą, że zabijamy tych ludzi. Eee, przepraszam, nie chciałem.
Jeez, it sucks when things
Okej, zombie są ogłuszone, czas je szybko sieknąć, bo jest na to właśnie dobra okazja. A, przepraszam, X to jest pompom akurat, jest to, no, ataki pompomy, kopnięcia, tak dalej. Ale chcę sieknąć, bo teraz, o, będzie piękne combo. I o tym, co się stało, myślę, że powiem e, za moment.
Że skąd nagle znowu tęcze, monetki, medale? O co tu w ogóle biega, nie mam pojęcia, czy wy nie macie? Ja oczywiście mam, ale na to myślę, że nadejdzie dobra pora za jakiś czas. Tak, póki co wiemy o tym, że Y to są ataki piłą, no i oczywiście to będzie nasze główne źródło damage'u, coś takiego. X to są ataki właśnie jakby pompomem, kopnięcia, coś takiego. To służy bardziej do odpychania zombie od siebie, czy kierowania ich w jakąś tam stronę. E, tak, na lewym górnym rogu ekranu mamy nasz pasek zdrowia w postaci lizaków i takie lizaki rzeczywiście będą nas uzdrawiały. Widocznie są one tak pyszne, że aż na Juliet działają one leczniczo czy coś. Nie wiem, może tam są to lizaki o jakimś tam smaku rumianku czy coś? Nie wiem, czy takie w ogóle istnieją. Pewnie ktoś na taki pomysł już wpadł. Jakiś dziwny człowiek gdzieś tam po ziemi stąpający. Na górnym prawym rogu mamy sobie jeszcze wynik. W sumie no, punkty w tej grze nie mają znaczenia jak w Quizline czy coś podobnego. Lewy dolny róg jest ciekawy, ale o nim powiem za chwilę. Póki co siekam zombie, żeby tutaj uratować tego pana, bo jest w kłopotach. I tu właśnie ratowanie też ludzi będzie miało dla nas całkiem duże znaczenie. Czemu do tego też pewnie dojdę za jakiś moment. No i prawy dolny róg to jest taka jakby minimapka, która nam wskazuje, gdzie jest zagrożenie, czy coś podobnego.
Pretty zombie nettles.
Thanks, kid. Really great work. See if you can get anyone else out.
Be careful.
To też lubię, że ci goście w śmigłowcu w ogóle tego nie kwestionują, że hej, jest sobie cheerleaderka z piłą. <laughs> Ładny skok.
Whoa, zombies suck dick at driving.
No, w sumie czego się spodziewałaś? To są zombie, a nie Schumachery. To nie jest horda Schumacherów, która nagle nawiedziła twoje liceum, czy co podobnego. A więc dobra, tu widzę, że jednak z tyłu nic nie masz. Tak liczyłem, że może tam jakieś będą ukryte właśnie te medale chociażby. E, tak, my za medale będzie można kupić różne rzeczy w pewnym sklepiku, na który się pewnie za jakiś czas e, natknę. Póki co znów siekamy drzwi. Kopiemy tym razem już nikogo nie zabijając. Tu jeszcze widzę, są przy okazji tak te tutaj kosze na śmieci, w nich też takie medale można zgarnąć i będę raczej starał się oczywiście ich mieć jak najwięcej na swoim koncie. Chyba nic nie będzie wlatywało z automatów na napoje? O, chyba jednak się myliłem, trzeba tylko je sieknąć więcej niż raz. Ta, bo też wiem, że się w tej grze można też napotkać na pewne zbiorniki, które jednak niczego w sobie nie mają, są tylko jako ozdoba czy coś podobnego. A teraz A.
Don't be looking at my skirt.
Ta, zombie na dole. Trzeba oczywiście sieknąć takim niskim e, zamachem. I właśnie propos zboczeństwa i propos zaglądania pod spódnicę, e, pozwólcie na chwilę. Albo nie, bo strzałka nie blokuje. Dobra, teraz. Pozwólcie, że na chwilę coś pokażę.
Tak, ona to niby blokuje, no, swoje intymne części przed naszą kamerką, ale robię to ponieważ, ponieważ za to jest achievement! To nie jest Photoshop czy jakaś tam edycja w Sony Vegasie, nie! Za to autentycznie w tej grze jest achievement, jeżeli się spojrzymy pod jej spódnicę przez tam kilka sekund. Nie wiem ile konkretnie, ale to jest osiągnięcie według tej gry. Nie wiem, nie pytajcie mnie. To po prostu jest opcja, którą, no, na którą sobie ta gra pozwoliła.
I'll take care of him. No big whoop.
Dobra, tu widzę, znów jest jakiś kolejny człowiek w tarapatach. Zombie oczywiście otaczają wszędzie. Teraz tam gra właśnie mówi o tym, że B służy do unikania. Można no, tym guzikiem wykonać kilka bardzo fajnych manewrów e, unikowych i one rzeczywiście są nieraz bardzo potrzebne, są wręcz kluczowe, jeżeli się gra na e, hardzie, właśnie na tym najtrudniejszym dostępnym dla nas e, poziomie trudności. Dobra, siekamy oczywiście ich łapska. Ile tylko możemy. Teraz znowu ładny unik, przeskok nad jego głową. Teraz, okej, znów muszę, widzę, że się bawić w unikanie, bo już trochę obrywam. Mam trochę mniej zdrowia niż bym chciał mieć. Ojku, ten zombie teraz ładnie na mnie wyszarżował, ale już się nim zajmuję.
Where am I?
<laughs> Te czasy z G T A, Vice City czy San Andreas, kiedy się siekało głowy ludzi śmigłowcem. Latało się nisko, no, było się nachylonym. Tak, takie coś było tam możliwe. Stare, dobre czasy. <laughs> Ta, oczywiście. Wyjdzie z tego bez szwanku, bez blizny, bez niczego. I okej, jest sobie trzeci człowiek, który jest do uratowania. Już ci pomagam! Już zdejmuję te zombie z tego słupa. Bynajmniej nie słupa ognia. No bo widzisz, żeby to płonęło, nie widzisz tego. Tak, trochę szkoda, że mi nie wychodzą te kombosy, że mi się nie udaje zabić kilku zombie jednocześnie, bo za to też te medale zdobyliśmy, te złote i też te platynowe. E, właśnie te platynowe służą bardziej do odblokowania kostiumów, czy też chyba soundtracku do przesłuchania, o ile dobrze pamiętam? O, cieszę się, że się dzielisz swoim gustem w prezydentach Ameryki, ale szczerze nawet nie mam pojęcia, co takiego wielkiego zrobił ten cały Warren G. Harding. Ja jestem bardziej z tych, co tam kojarzą tylko tych Lincolnów i Waszyngtonów i ewentualnie e, tam Kennedy czy coś podobnego. Okej, zostawcie go! Naprawdę, proszę. Czy tak trudno? Chyba nie.
On wam nic nie zrobił, on sobie tylko, tylko chodzi, no tam ma rękę chyba złamaną, bo tam widzę, tam się trzyma, coś podobnego, może ewentualnie skręconą. Wam coś zrobił? Znaczy, może tak, kiedy jeszcze żyliście? To już ja sam tutaj nie mam pojęcia. Czy coś może jest za tym autobusem? Na to nie wygląda, bo wiem, że gdzieś na tym parkingu za którymś autobusem się mniej więcej będzie kryć kilka medali i jeszcze chyba jedna rzecz, do której też w swoim czasie dojdę.